Cześć, dzisiaj pozdrawiam Was z pięknej greckiej wyspy Kea. Jestem w Grecji na konferencji w Atenach, konferencji botanicznej, a przy okazji odwiedziłem niesamowitą kobietę, nazywa się Marcie Lee Mayor. Jest Amerykanką, która od ponad trzydziestu lat mieszka na wyspie Kea i jest takim prawie że światowym guru, jeśli chodzi o y, używanie żołędzi w kuchni. Napisała piękną książkę teraz z przepisami na używanie żołędzi. E, I ona tutaj właśnie na tej wyspie rozpropagowała robienie mąki z żołędzi, to znaczy rozpropagowała, sama to robi, no inne osoby zbierają dla niej też żołędzie. Te żołędzie były dawniej oczywiście w Grecji, podobnie jak i w Chorwacji, używane jako pożywienie głodowe. Natomiast no, ona pracowała wiele lat nad opracowaniem najlepszych metod ich odgoryczania. To są żołędzie, które ona używa, jest to Quercus ita, itaburensis. Popatrzcie, tutaj mamy drzewa. Te drzewa może nie są takie wielkie, ale klimat jest tu ciężki, suchy, gorący, więc one szybko nie rosną. Liście mają dosyć podobne do naszych dębów, takie może bardziej trochę zaostrzone i e, straszne słońce, nie wiem czy w, nie widzę w ogóle co filmuję. E, popatrzcie, takie lekko zaostrzone na końcach i z takimi wielkimi frędzelkami. Same żołędzie są też olbrzymie, są pewnie dwa razy grubsze od naszych żołędzi, ale nie bójmy się, są dużo bardziej gorzkie od naszych żołędzi i pomimo tego ona uważa, że sama ilość właśnie tanin, które czynią żołędzie yy, niejadalnymi na surowo, nie przeszkadza, dlatego że wystarczy po prostu odpowiednio je odgoryczyć. Ja przez całe życie próbowałem głównie takiej metody, że gotowałem przez kilka godzin żołędzie i one były prawie odgoryczone, ale ona twierdzi, że lepsze jest po prostu moczenie w wodzie i wystarczy czasem dzień albo kilka dni z takich po prostu moczenia połupanych lekko, nawet można całe, ale można też na kawałki żołędzie podzielić. Moczenie w wodzie wystarczy na, na odgoryczenie i jest to dużo bardziej efektywne. Podobno akurat dęby z tej, z tej sekcji, pomimo że są bardziej gorzkie, odgoryczają się, odgoryczają się dużo lepiej niż te dęby z sekcji tych tak zwanych białych dębów, takich właśnie jak Quercus robur nasz, które, yy, które jakoś tam się zaklejają przy przygotowaniu właśnie, także czy przy, przy w ogóle przy, przy moczeniu, więc ten dąb jest podobno lepszy. Natomiast no, to jest ciekawy temat i na pewno już wiele osób pracuje nad tym, także w Stanach Zjednoczonych, ale jest to temat bardzo, mówię, ciekawy, tym bardziej, że żołędzie były bardzo ważnym pożywieniem Indian amerykańskich. One oczywiście są używane w wielu krajach, w Korei robi się galaretki z żołędzi, na południe Europy też, w, w Hiszpanii, w, właśnie w Włoszech, Chorwacji, Grecji.
Były używane w Hiszpanii nadal miejscami dąb ostrolistny jest używany. Tu mamy taką serpentynę wielką, jeżdżą samochody. Natomiast jest to temat w ogóle taki wart opracowania też w kwestii permakultury i właśnie ogrodów wieloletnich, złożonych z roślin wieloletnich, z roślinami drzewiastymi, bo właśnie chroniąc dęby i zbierając z nich pożywienie, no jakby zbieramy pożywienie z ekosystemu naturalnego, czyli nie używamy herbicydów, pestycydów, nie niszczymy jakby lokalnej roślinności. Tutaj te dęby rosną w takiej postaci pastwisk po prostu. To są, to są pastwiska, gdzie pasą się owce i właśnie te dęby no też yy, tutaj są trochę ich pożywieniem, ale one dodatkowo właśnie stanowiły także źródło tanin. Te taniny pozyskiwano z czapeczek. Czapeczki żołędzi były bezużyteczne i zbierano je do lat sześćdziesiątych w postaci właśnie w postaci y, tych y, y, czapeczki i po prostu suszono i potem używane były w przemyśle garbarskim. Natomiast potem wprowadzono chemię i jakby porzucono czapeczki, yy, przez co właśnie miejscowi ludzie no bardzo ucierpieli ekonomicznie i byli tak wściekli, że zaczęli dęby wycinać. Najpiękniejsze stare dęby wycięto, wycięto je na, yy, wycięto je po prostu na drewno. Zaraz mnie może przejedzie tutaj śmieciarka. Ojej. E, oczywiście dużo dębów zostało. I teraz właśnie dzięki tej inicjatywie właśnie mm, robienia mąki z żołędzi, no ludzie się obudzili i na tej, na tej wyspie przestali dęby wycinać. Tymczasem na innych wyspach greckich podobno właśnie te dęby w tej chwili są wycinane, bo ludzie skarczują je po prostu, żeby dać więcej światła roślinom na pastwiskach, czy ewentualnie, nie wiem, sadzić oliwki na przykład. Także dęby są ciekawym tematem. On mnie interesuje od wielu lat, od dwudziestu kilku lat interesuje mnie używanie dębów jako pożywienie. No i znalazłem bratnią mi duszę, która też tym się fascynuje. Pozdrawiam Was z wyspy Kea. Cześć. A tu jeszcze popatrzcie, piękny krajobraz gajów z dębem tabor, z tym Quercus itaburensis. Pełno żołędzi na drzewach. To są takie gaje, luźne pastwiska, może nawet nie takie luźne, bo tych dębów jest dosyć dużo. Na dole trawa i aromatyczne rośliny, o tej porze roku w październiku już totalnie wyschnięte, natomiast na wiosnę budzi się tu piękne życie, wiele kwiatów i właśnie luźne zadrzewienia dębowe. To jest taki właśnie ekosystem tradycyjny, który się rozwinął na wyspach, gdzie właśnie yy, potem tych yy, Żołędzi też używano do spasania świ-, do, do, do karmienia świń. Natomiast między drzewami pasły się owce lub nawet były jakieś uprawy tutaj. Natomiast drewno było też używane na opał, czyli mamy taki właśnie bardzo stabilny, piękny, bogaty przyrodniczo ekosystem. I takie ekosystemy powinniśmy chronić. Niestety właśnie od dziewiętnastego wieku jest tendencja w Europie do takiego sztywnego podziału ekosystemów na lasy, na uprawy drzew oraz na łąki czy pastwiska. Tymczasem właśnie to takie ekosystemy są najbogatsze w gatunki, są często nawet dużo bogatsze niż ekosystemy leśne. Mamy tutaj idealną równowagę między bogactwem przyrodniczym a interesem człowieka. Zarówno y, totalne odlesienie, jak i zostawienie tylko tego jako plantacji drzew prowadzi do tego, że różnorodność może spadać. Cudowny, rajski krajobraz. Strasznie gorąco świeci słońce, ale jest naprawdę pięknie. E, jeszcze jedno chciałem powiedzieć. E, czuję się w tym miejscu jak pielgrzym. Ludzie pielgrzymują do Rzymu, do Mekki, do świętych miast w Indiach, natomiast ja pielgrzymuję do świętych gajów, do starych dąbrów, gdzie, e, gdzie właśnie są te cudowne rośliny. Są one dla mnie święte, tak? Modlę się do nich. To jest po prostu coś, co jest to drzewo, które łączy nas z całym ekosystemem. Najdłużej żyjące drzewo liściaste w naszym klimacie, najbardziej długowieczne. Taki ojciec lasu czy matka lasu, bo według mnie ono ma cechy męskie, bo jest twarde i różne inne konotacje męskie, natomiast jest także przez to swoje dawanie życia i dawanie jedzenia także naszą matką. Także modlę się do dębów i jestem teraz na swojej jednej z najwspanialszych pielgrzymek. Jestem naprawdę wzruszony, widząc ten gigantyczny, święty gaj złożony ze stu tysięcy dębów na pastwiskach wyspy Kea.
No i popatrzcie, znalazłem dojrzałe już żołędzie, pierwsze, które spadły. Olbrzymie są. Są długości żołędzi naszego dębu, ale dwa razy grubsze.
A tu mamy taki bardziej wygryziony przez owce krajobraz. Widzicie, same osty zostały. No dużo intensywniej użytkowany. Też piękny parkowy krajobraz z dębami. A to najstarszy dąb Quercus itaburensis, który znalazłem na wyspie Kea. Piękny.